No dalej, młody, bierz się za robotę, bo czasu szkoda. Jedź, zbierz te ostatnie dwa pola słomy, ustawisz tutaj akurat na stogu je, bo tutaj niedaleko akurat za stodołą zaraz ustawiłem stóg jeden, już taki zarys, to tą ostatnią przyczepę, bo tam jedna pewnie przyczepa wyjdzie jeszcze nadepnie cała, to przywieź akurat na ten stożek i pojedziemy akurat do tego Krajowa obejrzeć te dwa ciągniki, co on tam ponoć kuzyn mówi, że tam są. To przy okazji tak sobie przyjrzymy, zobaczymy, czy coś to jest warte w ogóle.
No w porządku, ale to co, ja mam sam jechać to układać, czy coś tam trochę pomożesz, dziadek, jednak przy tej robocie?
A w czym ci ja tam mam niby pomóc? To jest proste jak budowa cepa, aby turem tylko ustawisz na przyczepę, potem zjedziesz i ustawisz na stół. A ja w tym czasie akurat pójdę i bizona oczyszczę trochę z tego kurzu, brudu, tam gdzieniegdzie widziałem, to ta farba odpadła, to trochę ją poprawię, bo już tam rdza, żeby znowu tego nie żarła. Tam trzeba kiedyś będzie chyba jakiś remont zrobić, bo jednak trochę brat tutaj babci nie za bardzo pod tym względem się postarał, jeśli chodzi o tą kwestię.
A to on jakoś najgorszą farbą pomalował ten kombajn, że on tak nagle zaczął rdzewić. Przecież to jak przyjechaliśmy tutaj, to jak nówka w funkiel przecież wyglądał, no.
Oj, ty młody smyku. Kiedyś, jak dorwał się do jakiejś farby i go dobrze pomalował, to był cud. A ten kombajn jednak przez pewien okres pracował w tym PGR-ze, no to jednak wymagał wcześniej malowania, a też widać, że chyba podkładu dobrego nie miał. No niestety w tamtym czasie po dobre farby, podkłady to trzeba było się dobrze namęczyć. Dobra, już nie gadaj, idź to bierz 60, jedź na to pole, bo czas ucieka.
Witajcie wszyscy w kolejnym tutaj materiale na gospodarstwie dziadka. Także lecimy z robotą, kolejne zmagania, kolejne przygody. Jak widzicie, już jadę 60 akurat na pole. Dziadek zebrał jedno, te największe pole słomy już zwiózł, a mi zostawił tutaj te dwa blisko akurat co są. Tutaj dużo nie było, bo zaledwie chyba dwie kulki czy trzy. No i tam na tym pojęczmieniu jeszcze zostało trochę, no ale teraz dwa zjedziemy, bo dzisiaj trzeba ogarnąć raz, dwa robotę, bo jedziemy oglądać te traktory z dziadkiem wreszcie na gospodarstwo. To co kuzyn podesłał numer dziadkowi, żeby tam podjechać się dopytać, co to za sprzęt. Tylko jak wiadomo, musimy ogarnąć robotę ze słomą, żeby już później tylko do talerzowania wszystko zostało przygotowane. Jestem ciekawy, jak będzie mi szło to ładowanie przyczepa wpięta, bo już dawno, kurczę, nie używałem tego tura akurat.
Ostrożnie, żeby nie poblokować, bo tej 60 to są naprawdę te biegi to tak łatwo zakleszczyć. Szyjuju. No dobra, teraz tak powolutku. Już dawno mówię, już dawno nie ładowałem. Bo ostatni raz, jak pamiętam, to to było u dziadka, ale to nie na przyczepę. I to był tur linkowy. Jeszcze w 30. Zanim jeszcze został on przerobiony, bo wtedy on był linkowy, teraz no to jest na hydraulice przerobiony. To już był dobry. Kurna, żeby zaraz przyczep burty nie wypchać, no bo zaraz nie będzie szczelności. Ogólnie dajcie znać w komentarzach, jak wy uważacie, czy powinno się wozić słomy takimi przyczepami Autosan, czy jednak uważacie, że nie powinno z racji tego, że rozpycha się burty i potem jest przyczepa nieszczelna. Dajcie znać w komentarzach, z chęcią poczytam. No u nas, jak widzicie, niestety nie mamy z dziadkiem nic innego do wożenia słomy, także na obecną chwilę no musimy sobie dawać radę w taki, a nie inny sposób. Może kiedyś się dorobimy jakieś lawety do słomy. Czas pokaże. Żeby tutaj zabrać te dwie już. No już jedno pole będzie gotowe do talerzowania. Z tego co wiem, dziadek już część pola, to co było z tyłu po rzepaku, to już stalerzował. No i te największe pole już się stalerzował, bo już widziałem właśnie, że jak słomy nie było, to już jakieś cierpisko było. Także pod tym względem dziadek widać jak najszybciej chce wszystko ogarnąć. Kurde, no nie mogę celować już, myślę. Nie, no prosto, idzie prosto. No muszę wyjść, bo nie ma żadnego wskaźnika, bo nie chcę wszczepy pograć. No bo wtedy to mi dopiero by dziadek dał. No to szybki przejazd na drugie pole. No kurde, dobrze. Samochód już będzie, żeby zahaczyć go. Dobra, przewalić. No i pędzimy na te ostatnie pole ze słomą. Już. No to szybko i sprawnie pójdzie, to chcę jak najszybciej to ogarnąć. Żeby pójść troszeczkę się opepłać chociaż. O, jakoś tam mocno brudny to nie będę. Ale i przebrać się i pojechać akurat już do tego gościa, żebyśmy już dziadkiem pojechali, bo bym bardzo chętnie obejrzał te ciągniki. Bo tak troszeczkę wam powiem, że no mi się tak średnio uśmiecha robić orki tą 60. Ja kiedyś tak wiadomo był i ci brat babci, no to orał i z dziadkiem oraliśmy i 30 i 40 i szła ta robota. Ale osobiście jakoś no inny areał, tam wcześniej dziadek no miał troszeczkę bliżej te pola i takie trochę mniejsze, tylko że dłuższe, ale dało radę to ogarnąć, a teraz tak ja to właśnie tego 60 tak no nie za bardzo, już wolałbym chyba jakieś coś kupić ciągnik z większym pługiem może.
Gdzieś dziadek kiedyś mówił, przydałoby się chociaż jakąś jeszcze jedną przyczepę wziąć, bo tą jedną naszą autosanką, nawet jak burki był tutaj zrobił, to coś czuję, że za zbyt długą metę to ona by nie wystarczyła nam, bo jednak jest ten najdalszy kawałek, tak jak w tym roku nagrywałem wam, że no, jak dobrze sypało, no to gdyby nie było tej planarki, nie byłoby szans, żeby dziadek dał radę obrócić, by był Krzysztof, kurwa, teraz te burty wyrwę, no. Jak to jest? Czekaj, ja ci trochę do góry podniosę. O! Dobra. Już nie będę dalej pchał, naprawdę zaraz te burty wypcham. A potem będę słuchał. Wypchane burty, nieszczelność, trzeba by było szczelć albo jakieś szmatki zakładać, no. Ale dzisiaj tak nie chcę dziadkowi humoru psuć, bo widać, że jest zadowolony, może trochę podekscytowany tym, że w końcu jedziemy jakiś ciągnik oglądać. W końcu dostał te pieniądze z ramach odszkodowania za, to pewnie niemałe pieniądze za całe gospodarstwo, za tą ziemię, którą przejęli tutaj jego grunty po tą inwestycję budowlaną. Okaże się w może trochę. Tu jeszcze są dwie, tam dwie, trzy chyba. No to prawie 10, no 9 bałt wyjdzie akurat. Jedna będzie miała miejsce, ale chyba to wygląda trochę inaczej. Tak. Trzy tam i dwie tam. Nie, wiecie co, ja zrobię jednak inaczej. Nie będę ładował wszystkich bałt ma na górę. Wezmę tutaj dwie normalnie na przód, żeby się utrzymali tam palcami i łapniemy. O! O! Wyłaź. Dobra, wyszło. Złapię tutaj od razu te dwie na górę. Nie, no, trzyma się. No bo właśnie w miarę to było prosto. I akurat te jeszcze jedną wrzucę na górę. To tą ostatnią wezmę na widły i przejadę, nie będę jej wrzucał. Bez sensu. No dobra, lecimy z tym akurat do domu, rozładujemy to. Pójdziemy do dziadka akurat, bo przy bizonie chyba siedzi, bo tam czyści. No i lecę się ogarniać. No i jedziemy po te ciągniki oglądać. Trzyma się? Trzyma się. Dobra. Jedziemy z tym śledziem. Kurde no, że mi się kamerka jasny gwint zawiesiła. Już ją coś pewnie pobolewa albo karta. Dobra, nieważne. Jak zauważyliście, wziąłem się za rozładunek i układam już stóg. Jedną zdjąłem już z wideł, drugą z góry. Teraz już biorę trzecią. Zdejmuję. Zaraz tam na ten styk pokażę, tylko muszę ostrożnie, bo niestety ten tur tak na styk tu sięga. O, zobaczcie, właśnie nie jest jakiś wysoki ten stok, bo nie ma sensu go tak wysoko układać. Nie ma tych kulek nie wiadomo ile, żeby tak wysoko kłaść. Bo to tylko ostatnia przyczepa i koniec. Tu jeszcze jeden niecały rządek będzie. No to ile tutaj może być? No z 3 teraz rządki, dwa. No coś koło tego, no to nie ma co nawet tak szaleć zbytnio z tym.
Zaraz tu jeszcze szybko postaram się poustawić, ale to nie jest coś proste. Aha, dobra, siedzi. I lecimy, zobaczymy. Tak, trafiło, trafiło. No dwa stogi akurat, no to wystarczająco. No i jak tam, dziadek, u ciebie robota idzie? Już poogarniałeś bizonka?
A no już właśnie skończyłem go czyścić. Trochę i tutaj pomalowałem motowidło, bo farba znowu się tutaj mocno wydarła. No i jeszcze rdzy jest trochę. No bardzo kiepska tutaj ta farba jest. Trzeba będzie go pewnie odświeżać, coś czuję.
No ja to nie wiem, dziadek, co ty kombinujesz. Tu najpierw były całe czarne, teraz jest czarno-białe, jakieś kuźwa cuda na kiju ty to tutaj robisz. No ale fakt, no widać, że trochę rdzeje, że go tu łatie. Słaba jednak ta farba.
Póki na razie jeszcze tak tragicznie jest, to będziemy go poprawiać. A jak już będzie źle, to wtedy go zrobimy. Dobra, z kombajnem zajmiemy już się później, żeby go odpiąć i schować. A jak tam, już zwiozłeś wszystko, co było na polu?
Tak, już wszystko zwiozłem, ustawiłem w stogu przyczepę, zostawiłem jedynie siątkę, trzeba by było trochę odmuchać. A tak to wszystko gotowe, możemy już szykować się do wjazdu po ten ciągnik.
No to dobra, ja z gościem się umówiłem, bo dzwoniłem do niego, tak że lecimy się szykować i ruszamy, bo czasu szkoda.
No dobra, dziadek, i to tu gdzieś zaraz po lewej czy po prawej jest ten gościu, co kuzyn mówił, że sprzedaje te Zetory?
No ten gościu, co kuzynka mi namiar, no to ma po lewo, ale tutaj jeszcze widziałem w ogłoszeniu w gazecie, że niedaleko też obok niego ma gościa jakieś NTZ. Oj, chyba go widzę. Jest NTZ, no to niedaleko, tak, bo to tu zaraz po lewo odluczek. Skręcaj zaraz do niego, tu, a tak tutaj w lewo.
Dzień dobry, panowie pewnie z ogłoszenia po Zetora.
Dzień dobry, tak, ale w ogłoszeniu czasem nie było dwóch Zetorów?
O, no właśnie, tak, były dwa Zetory, ale akurat zanim panowie zadzwoniliście, to już sprzedałem tego starszego Zetora, no i został ten jeden i tutaj Zetor, także jego możecie śmiało obejrzeć, bo tamten niestety już się sprzedał, spóźniliście się panowie.
Ale ja tutaj widzę, że pan ma jakąś ładną 914 z napędem, tam jeszcze jakiegoś chyba też Ursusa z przyczepą widzę. One też są na sprzedaż?
A tu wszystko jest na sprzedanie.
No opowie nam pan coś o tym Zetorku, ja tu widzę, że jeszcze jakiś agregat ma, no i tu za z przodu z obciążnikiem.
No a co tu mówić? No tutaj macie panowie Zetorka 7341 z roku 2002. Na swój stan ładnie zadbany, wiadomo, tu gdzieś poniszczony trochę, no ale to nie jest nowa maszyna, tam ma przepracowany chyba 6000 godzin aktualnie. No jest z plus tuzem, obciążnikiem i agregatem, jakbyście chcieli go kupić, to tam jest stan Optymalny według mnie. Koszt takiego zetorka aktualnie to będzie z jakieś 40-50 tysięcy złotych naszych obecnych polskich.
No ale to 40 czy 50 w końcu tysięcy.
No jak panowie jesteście zdecydowani, to mogę wam go sprzedać za 45, 40, dobra, 47 tysięcy za agregatem i z tym obciążnikiem.
No mogę powiedzieć, dziadek, że ładnie pali. Teraz tutaj podnoszę ten agregat. No i widać, że bez problemu, żeby coś z pompą było nie tak, to nie widać, bo podnosi ładnie ten agregat góra, dół. Wszystko to pracuje, nic nie skrzypi, nic nie puka akurat.
Ma się rozumieć, tutaj akurat ciągnik jest bardzo zadbany, tylko ma niestety pewne defekty związane z jego użytkowaniem. Ale tak to ciągnik jest na medal.
No widać, że ładnie pali, nic nie kopci, elegancko pracuje. Kąt trysku chyba też musi być dobrze ustawiony. Nie trzeba go wiele razy przestawiać, jak to u niejednych obszarników często bywało.
Mówię, wszystko jest elegancko w tym ciągniku.
No dobra, a masz pan coś nawet i tańszego jeszcze tutaj na tym podwórku?
Ano mam tutaj takiego jeszcze Ursusa z PGR-u, tutaj naszego lokalnego. Tutaj ten PGR to był chyba w miejscowości Łaźniki akurat, C385, już w tej nowszej masce, tutaj trochę nowsze światło, bo to maska ścięta. No ale pracował na oborach, no i niestety go troszeczkę, no lak stan jest no do remontu, tam za dużo tam za niego nie chcę, no, z 15 a 16 tysięcy za tego Ursusa jest, no i jest bez przedniego napędu akurat, no, ten ciągnik.
A to wiem, który, bo akurat my mieszkamy właśnie obok tego PGR-u, to już wiem, skąd on pochodzi. Już nawet domyślam się pewnie, kto nim pracował. To mówisz pan, że on jest cały do remontu?
Bo z informacji, których posiadam aktualnie, no to wiem, tak, dokumenty wszystkie mam, remont silnika miał wykonywany w PGR-ze, no tutaj ma oś luzy, tłucze na pewno, zaczepy są tutaj akurat miocio, kompletne, no i jeszcze plus przyczepa jest do sprzedaży, to akurat będzie spięta, no trzeba lakierniczo go poprawić, skrzynia też ponoć była robiona, nie wiem jak tam chodzi, musicie go odpalić i zobaczyć, jak on tam pracuje, chociaż jak ja tutaj nim jeździłem, to nie znalazłem już żadnych ani luzu, ani coś, żeby wyskakiwały biegi, także wydaje się, że tylko no, trzeba go wizualnie i luzy popoprawiać w nim.
No widać, że będzie potrzeba trochę remontu kapitalnego. Nie wiem, jak z hamulcami jest, ale kurczę, no malowanie koniecznie, ciekawe jak on będzie palił. Czy on... Nie no, zapalić to zapalić za strzałem, no to widać, że jest dobrze. Wszystko niby w porządku, tam podnośnik działa, podnosi. Ciekawe jakby było z obciążeniem.
To ile pan mówi za tego Ursusa?
Już byście byli zdecydowani, od razu brali, no to 15 tysięcy, jakbyście chcieli, no to za 7 tysięcy jeszcze przyczepę wam do tego sprzedam z papierami akurat, bo mam dokumenty do niej i akurat jest tutaj odnowiona i nie ma z nią żadnego problemu, jakbyście chcieli.
No powiem ci, dziadek, że jak tak go słucham, to naprawdę ładnie chodzi. Nie ma co do tego silnika raczej się przyczepić. A odnośnie samej przyczepy, no to też widać, że jest ładnie tutaj zrobiona. Że no tam ma jakieś przetarcia czy coś, no ale wiadomo, użytkowanie pewnie.
No akurat ta przyczepa to mało co woziła, bo jedni tam gnoje wożą, jakieś gruzy, no to ta to tylko woziła zboże, jakieś worki z big bagami, to nie jest niszczona, bo jej akurat nic tutaj nie malowałem, nic jej nie ruszałem. Jest tak, jak ją przyprowadziłem i taką ją sprzedaję. No a tutaj jeszcze mamy jeden ciągnik 914 Ursusa z przednim napędem, akurat w bardzo ładnym stanie. Silnik nierobiony, jak przyjechał tak jest, ale luzów nie ma, wszystko pięknie chodzi. Według mnie w bardzo zadbanym stanie jest.
Ale to on robił gdzieś u jakiegoś gospodarza, czy też pochodzi z jakiegoś PGR-u, czy z kółka rolniczego?
Ten akurat też pochodzi z przetargu, ale z właśnie kółka rolniczego, bo on tam świeżo przyjechał akurat z ostatniej dostawy do kółka, ale że już kółko upadało, no to za długo tam u nich nie popracował, no i zaraz była licytacja sprzedażowa, no i ten ciągnik tak wylicytował akurat. Cena jego no to jest 30 tysięcy złotych, jeśli jesteście zdecydowani na niego.
Muszę powiedzieć, że tym jeszcze w lepszym stanie jest, ładnie podnosi, pracuje, wszystko. No widać, że ten to długo nie popracował w tym kółku. A z jakiego on kółka w ogóle pochodzi?
Go przyprowadziłem wtedy z SKR-u z miejscowości Połowa. To nie wiem, czy tam panowie kojarzycie tę miejscowość Połowa, no ale tamten SKR upadał, no i tego Ursusa akurat jeszcze na ostatnią chwilę mieli, to go właśnie na przetargu zdążyłem wykupić. Jak chcesz, to możesz nim wyjechać, przejechać się, zobaczyć, jak tam skrzynia chodzi akurat.
No dobra, teraz nie słyszę, to mogę z wami, widzowie, na spokojnie porozmawiać. No i co sądzicie o tych ciągnikach? My jeszcze z dziadkiem pewnie tam NPZ-y zobaczymy tutaj obok, ale wam powiem, no, że te ciągniki są dosyć obiecujące. Choć wam powiem, że za tego Zetora to dosyć dużo gościu chce tutaj. No tam jest ten Ursus 30 C385, ale to w niego pewnie trzeba będzie sporo pieniędzy włożyć. No i ten fakt jest, że nie ma tego przedniego napędu, bo ten jest 30 tysięcy, ale pewnie też, no tam jednak jest ten agregat, można kupić, tu można przyczepę, a ten jest trochę goły, no. Nie wiemy, no jeszcze z dziadkiem będziemy musieli przejechać się po paru ciągnikach. A wy co uważacie? Uważacie, że z którego ciągnika powinniśmy wziąć? Tego C385, czy już może coś lepszego?
już nowszego? Dajcie znać w komentarzach, a ja już zawracam akurat do pana, żeby nie było, że gdzieś wyjechałem tym ciągnikiem nie wiadomo gdzie.
No i jak, młody, działa ciągnik? Wszystko sprawne, nic nie tarabani?
No dziadek, ten ciągnik to akurat luks, tylko trzeba by było go trochę estetycznie poprawić, a tak to skrzynia elegancko, wszystko chodzi, pracuje, nie jest dobite, fajnie ciągnik.
No mówię, no ten mało przepracował w tym SKR-ze, niezmęczony jest, także byłby dobry ciągnik na gospodarstwo.
No dobrze, proszę pana, no tutaj by trzeba było coś negocjować, ale my jeszcze mamy tutaj parę ogłoszeń akurat do przyjrzenia. To jakbyśmy się zdecydowali, to bylibyśmy tutaj w kontakcie z panem jak coś.
Przyjedziesz pan już z gotową, zdecydowany, no to wtedy możemy negocjować. No a teraz no tylko tyle wiemy, ile zjemy, czyli prawie nic nie wiemy.
W porządku, proszę pana. Jak coś, to będziemy się odzywać wcześniej. Dobra, to dawaj teraz jeszcze, wnuczek, zajedziemy tutaj do tej MTZ, zapytamy się gościa, ile on za tego MTZ-a chce, jaki to stan jest, jak już jesteśmy blisko.
Niestety przez problemy z kamerką nie udało mi się pełnego akurat momentu, kiedy oglądaliśmy tego MTZ, wam nagrać, jedynie tutaj jak ten ciągnik wygląda. Ogólnie silnikowo jest sprawny, ładnie podnosi, tam jak na nagraniu możecie zauważyć, są podpięty pod Grubera, no ale Gruber chyba nie jest na sprzedaż tego, co właściciel mówił. Chociaż to bym musiał dziadka zapytać, bo to dziadek z nim rozmawiał. Ciągnik ładnie pali, 80-konny, no ale cena jest też tam około prawie 30 tysięcy za ten ciągnik. Także no też nie małe pieniądze jak za taki ciągnik, bo to jest w sumie MTZ Pronar. To już troszeczkę z tych nowszych, przez Pronara już produkowane akurat. Czy tam dystrybucja jakaś była. No niby ciągnik w dobrym stanie, wszystko pali, chodzi, nie ma wycieków jak na razie. Musicie dać znać w komentarzach, co myślicie o takim ciągniku. Mnie osobiście jakoś ten MTZ nie przypadł do gustu. No i co, dziadek, myślisz o tych wszystkich ciągnikach?
A co ja mam, młody, myśleć? Każdy fajny, każdy miał swoje plusy i minusy. Niestety, no wiadomo, cena też jednak jest zaporowa. Tu trzeba trochę przysiąść, pomyśleć na spokojnie. Mamy jeszcze z dwie oferty do obejrzenia tutaj w okolicy. No i później musimy wyjeżdżać troszeczkę dalej. Nie wiem, może ci twoi tam widzowie coś nam podpowiedzą, jaki ciągnik, a może coś wybiorą z tych obecnych akurat, które odwiedziliśmy. Możesz się ich tam zapytać. Na razie musimy pomyśleć na spokojnie.